Jesteśmy na Słowacji, to fajne zawody, fajna atmosfera. Przyjechało dużo zawodników.
My jako Zakopane mamy najbliżej tutaj jeździć. Wszystko, najdalsze zawody mamy trzysta kilometrów od domu, a nie tak jak w Polsce, że niestety do Rzeszowa najbliżej mamy, nie? A tutaj mamy najdalsze na Słowacji trzysta, a są niektóre zawody, co mamy nawet siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów na tory, nie? Na profesjonalne tory, co Mistrzostwa Słowacji są od-, odgrywane. Jest problem z Zakopanem bardzo wielki z torem. Mamy tylko trzy i pół hektara, e, toru z urzędu miasta, w ogóle do niego nie ma dojazdu, ani, ani no wielki problem. Zakopiańska, e, Nowotarska pol-, e, policja dostała za pięćdziesiąt pięć tysięcy, e, dwa motory, żeby gonić ludzi, co jeżdżą po parku, a według mnie to powinni te pięćdziesiąt pięć tysięcy dać, żeby zrobić tor, wynająć i by było spokój, żeby autami, kładami, motorami zrobić taki centralny ośrodek sportu, można powiedzieć, motorowy, bo jest bardzo dużo na Podhalu motorów i wszystko.
Dzień dobry, no i tak się spotykamy pierwszy raz na zawodach. Niestety, ale na Słowacji. W Polsce mamy odwołane.
Przyjechaliśmy całym klubem. Startujemy w Mistrzostwach Słowacji młodzieżowych. E, Stawka nie jest e, bardzo mocna. Jesteśmy w czołówce, w każdej klasie praktycznie. Także e, jest nadzieja na dobry wynik dzisiaj.
Przyjechaliśmy troszkę e, przetrzeć się przed sezonem na twardych trasach. No z racji tego, że Radom został odwołany, e, poszukaliśmy innych zawodów, także no, najbliższe zawody, które się odbywają, gdzie można pojeździć w klasie sześćdziesiąt pięć, to właśnie są tutaj. Na pewno jest to dla nas duża szkoła. Jeździmy cały czas na, na piaskach. E, dopiero dwa razy przytrenowaliśmy po twardym, także no trochę czuję się zagubiony, ale myślę, że da radę. Patryk jedzie bardzo łagodnie, e, dużo myśli podczas jazdy, także wychodzi mu to jakoś i z zawodów na zawody jest tylko coraz lepiej.
No trochę jestem taki znerwicowany, no wiadomo, czołówka przyjechała Polski, nie? No prawie to mamy jak Mistrzostwa Polski, nie? Czołówka Polski, pięciu najlepszych zawodników jest tutaj, no i trzeba też, wiadomo, to już traktujemy jako poważne zawody, między, tak jakby międzynarodowe Mistrzostwa Słowacji i też Polski, nie? Dwóch federacji. Zobaczymy, jak wypadnie to wszystko.
Uważam, że fajny trening przed rozpoczęciem się polskiego sezonu w motocrossie i na pewno wpłynie to korzystnie na, na dalszą część sezonu, bo chłopaki jeszcze z maszyny startowej nie startowali, także mają tutaj okazję.